Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj czwarty marzec, ja wam pokazuję typowo jak codziennie nowy sklep Fortnite, ale jeszcze za tym to przypomnę, że jak jesteście nowi bądź po prostu nie subskrybujecie tego kanału, to widzę, możecie śmiało walnąć w tego suba, bo lecimy po siedemdziesiąt tysięcy, a na siedemdziesiąt tysięcy będzie oczywiście specjal, czyli moje stanowisko, więc kumpel, walnij w suba, będzie super. Eee, I co, typowo dodamy tutaj jeszcze do znajomych dziesięć osób, które mnie zaprosiły eee, i na przykład używają mojego kodu w sklepie Zakrzak, więc jak wy chcecie mieć się w zajkach, to śmiało wpiszcie kodzik Zakrzak do sklepu, zapraszajcie i ja tutaj potwierdzam, a później sobie idziemy na taki streamek, który robię w sumie codziennie e, i ciupiemy sobie jakieś fajne gierki, więc no myślę, że całkiem spoko, można sobie potem pograć. I co, lecimy do sklepu, zobaczymy co my tu mamy. Tutaj oczywiście kodzik Zakrzak, dzięki wszystkim wspierającym, wielkie pozdro dla was. Lecimy na początek, widzowie. Ooo, okej, okej, powrót Galaxy z tego co widzę. Nowa emotka, szanta dla całego składu.
There once was a squad that readied up with outfits a fancy to say what's up. Their hopes were high for a win that day. Go me squatty boys go. See there the storm she comes.
Ale dobre!
Down and leave just one.
To jest kozak. Emotka grupowa, zaśpiewaj wspólnie z innymi graczami, wykonując szantę dla całego składu.
And full.
Widzowie, szanty to są ogólnie piosenki, z tego co ja wiem, żeglarskie, więc yy, przykładowo jeżeli macie duo partnera, albo trio, albo nawet skład i każdy zatańczy tą emotkę, to prawdopodobnie będzie taki chórek. Nie, powiem wam tak, widzowie, ja tą emotkę kupuję oczywiście z kodem Zakrzak, wyposażam. Powiem wam, że to będzie przepotężne. Widzowie, jutro na streamie to testujemy. E, dobra, idąc dalej, mamy, słuchajcie, skin Secret. Mm, to jest skin za tysiąc dwieście. Dużo ludzi kupowało go dla plecaku. Dużo ludzi kupowało go dokładnie dla plecaku. E, skórka tajemnica za, pię-, za pięćset, tak samo za pięćset, wow. Tak jak ta emotka. No nie no, z tych dwóch to potężna emoteczka.
Once was a squad.
Powiem wam, że musi być naprawdę kozak, a szczególnie z teammate'ami, jak ją kupią. E, mamy oczywiście zestaw Galaxy, dawno go nie było. Tutaj oczywiście babeczka Galaxy, która była do wygrania na turnieju telefonowym, e, plecak, kilofy oraz lotnia, taka bambikowa z nałożeniem galaktycznego tła, dokładnie tak. E, wszystko możemy kupić oczywiście osobno. No myślę, że nie opłaca się kupować osobno, jak już to cały zestawik, no bo jednak tutaj dwa tysiące, a tutaj dwa tysiące osiemset, więc różnica jest mega mała. E, Okej, idąc dalej, mamy tenisistkę. Słuchajcie, tenisistka, e, no myślę klasyk Fortnite'a, taki sportowy. Bardzo długo już jest w gierce. Od razu go kupiłem, jak wyszedł, z tego co pamiętam, więc no taka sytuacja. E, idąc dalej, widzę surferka. Surferka, surferka. E, no, no, no fajny skin, no, tak wygląda, taki trochę taki pusty, mało na nim jest, e, ale z drugiej strony taki trochę tryhardowy, nie? Jakby tak nie patrzeć. Nowa skórka do broni, promieniowanie tutaj, e, właśnie promieniowanie, no taka radioaktywna skórka do broni, coś w tym stylu. E, emotka zaraźliwy za pięćset. E, ściągnij wodzę za dwieście, nóż i widelec, słuchajcie, również jest w sklepie.
No za pięćset, tak samo w ogóle to był jeden z pierwszych podwójnych kilofów w grze, które były w sklepie. <laughs> I w ogóle bardzo ostry nóż, widzowie. Jest y, bardzo ciekawy. Tępy jak normalnie, nie wiem. Jakby to nawet nie był jakiś nożyk. E, oczywiście zestaw Fresha, szafka Fresha, wszystko dalej jest tu w sklepie, widzę, możecie sobie zakupić. Powiem wam, mega polecam ten skin, jest totalnym kozakiem, tak samo ten kilof, super się nim gra. E, no pompowanko, no fajna emotka i taka skórka glutowata, bulgocząca za pięćset. E, oczywiście dalej mamy e, rzeczy z filmu Obcy, e, Flasha, Flesza, e, tutaj pakiety, no i nową ekipę, która jest już z nami czwarty dzień, e, czyli tego no jednorożca lamozioma. Widzowie, jak coś kupujecie, na przykład no dla mnie ta emotka jest zarąbista, ja ją oceniam na dyszkę.
There once was a squad that readied up with outfits of
Ciekawe jak brzmi z innymi. E, no to możecie użyć mojego kodu zakrzak, jak coś kupujecie, strzelić subika na tym kanale, łapkę w górę, wpaść na Discorda i na mój drugi kanał, linki w opisie. I co, ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się później na streamie. Co, ode mnie tyle, piąteczka, dzięki za oglądanie, widzę, trzymajcie się do streamka, widzimy się później po szkole. Siemaneczko, elo, elo, bye bye, cześć, cześć, bye bye.